Siemanderko widzowie, witajcie w filmie, który tak naprawdę nie powinien być na tym kanale, a przynajmniej tak wam się wydaje. Jest to Call of Juarez Gunslinger, czyli czwarta już część tejże serii gry. No i cóż, po co ja w ogóle to nagrywam i dlaczego na tym kanale? Otóż, jak wiecie, prowadzę serię pod tytułem Let's Build Western. I oni sobie tam krzyczą. Ja jestem w trakcie jednej z początkowych misji i to, o co mi chodzi, to przede wszystkim rozeznanie się w terenie po to, by jeszcze bardziej udoskonalić się w budowaniu westernowych budowli, które oczywiście występują w serii, którą już wcześniej wspomniałem, czyli Let's Build Western. No i prawdę mówiąc, było kilka tak jakby czynników, które wpłynęły na to, że kupiłem tą grę. Jednym z nich było to, że lubię Call of Juarez. Call of Juarez. Nawet z lekko przymkniętym okiem grałem w The Cartel, mam nawet originala i wyobraźcie sobie, że no, bolało trochę to, że zrobili jakiś tam współczesny western. Jednak był to świeży, oryginalny pomysł i do takich samych pomysłów należy również ta część, czyli Gunslinger, która z jednej strony jest cholernie, ale to przecholernie zmieniona pod względem nie tylko graficznym, ale również i chociażby samego gameplayu, jak i trybów gameplayu. Więc uważam, że jest to w cholerę udana część, chociaż tak naprawdę grałem w nią zaledwie kilkanaście minut, to jednak przyznam szczerze, że jestem nią tak zajarany, że naprawdę w cholerę się cieszę, że mam tą grę, że ją kupiłem. Z przesyłką wyszło około 60 zł, więc mam ją pudełkową, tak więc wyszło około 6 dyszek i tak naprawdę nie mam zamiaru tutaj dyskutować już na temat innych form zakupu tejże gry. Ja lubię mieć wersje pudełkowe. Nieważne, czy zapłacę 15 zł za wysyłkę, czy nie. Ale cóż, nie odchodząc od tematu, Gunslinger jest typem opowiadanej bajki, gdzie główny bohater na samym początku znajduje się dociera właściwie do baru, w którym zaczyna opowiadać historię. I te historie są tutaj na żywo opowiadane, my bierzemy udział w tych historiach, które on opowiada. Aktualnie na razie nic nie mówi, ale jest to początek, nie, może nie tyle początek, co urywek jednej z historii, którą właśnie gdzieś tam opowiada w tym barze ludziom, którzy go zaczepili. Ponieważ jest on swego rodzaju legendą, bardzo rozpoznawalną osobą, więc i przygód miał sporo, opowieści również ma co niemiara, dlatego też No cóż, tak jak już mówiłem, zajebiście oryginalny, fajny pomysł, świeży i przede wszystkim cholernie różni się od poprzednich części. Pomijając fakt, że jest to western nadal, to jednak jest tu tyle zmian, tyle zajebistości, że nie sposób jest się oderwać od tej gry, jak już się zacznie. Mało tego, kreskówkowy motyw jest tutaj dodany, który powoduje jeszcze więcej uśmiechu na twarzy. Dostał wiądro. I powiem wam tak, ja tu nie przyszedłem strzelać, ja tu nie przyszedłem walczyć z nimi, aczkolwiek muszę, żeby utorować sobie drogę do kolejnych budowli, które chcę odkryć. No i niestety muszę z nim walczyć. Mało tego, na myszce gram, a ona strasznie cholernie czuła jest. No z jednej strony to dobrze, ale z drugiej strony wolałbym grać na padzie, ponieważ mam jakby płynniejszą kontrolę nad myszką. No ale cóż, oj, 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 przerwa mała była, bo mi przeszkodzili, zapomniałem Skype'a wyłączyć, już się dobijają, ale spoko loko. Tak jak już mówiłem, nie zamierzam tutaj w ogóle przechodzić tej gry, trzeba od tego zacząć. Gra ta będzie służyła dla mnie jako podręcznik przede wszystkim. Może kilka słów sprostowania, dlaczego ta gra w ogóle jest u mnie na komputerze. Bullshot, nie, bullshot bijać. Patrzcie no, żeby go... <laughs> Jaka beka. Ale jeszcze muszę sobie przyciszyć, bo nie lubię się drzeć. Dźwięk, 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 pyk, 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 pyk. Powinno być dobrze. Wstecz. Okej. Przede wszystkim Call of Juarez jest zajebisty i trzeba go mieć, nieważne ile kosztuje. Po drugie, jak się dowiedziałem, że Gunslinger wychodzi, to ocipiałem z radości. Po trzecie, ocipiałem z radości również dlatego, że wrócili do korzeni, czyli do tego starodawnego westernu, na który tak bardzo czekałem. Po czwarte, no spójrzcie, no prawie jak Borderlands, a ja Bordersa kocham, więc i kocham Call of Juarez. Po piąte, jest zajebiście, bo całość wygląda świeżo, grafika jest świetna, zabawa jest zajebista, to też jest super. Boom! Zeza mam. Punk. Między oczy, dziwko. <clears throat> No ale, mógłbym się tak nie ujarać i jarać i jarać w nieskończoność, ale przecież nie o to tu chodzi. Jestem w kawałku historii, którą opowiada ten, zapomniałem jak on się nazywa w ogóle.
Nie będzie tutaj jego imienia i nazwiska, bo przecież jak żeby było. No i co? No i przyszedłem, akurat zobaczyłem zajebisty kawałek sklepu, który... Znaczy sklepów, budynków, wszystkiego, co oczywiście nadaje się do tego, by z lekka podszkolić się w budowaniu westernowych budowli. I oczywiście mało, że będę czerpał inspirację z tego miejsca, ponieważ są to tak jak naprawdę zajebiście odwzorowane budowle, to jeszcze, wyobraźcie sobie, jaram się strasznie, na tyle strasznie, by chcieć coś z tej gry zbudować większego niż tylko jeden jakiś tam budynek. Oczywiście powiem tak, nie chcę przebudowywać budynków, ale western to jest western. Tutaj nie da się zbudować czegoś oryginalnego, ponieważ wszystko ma swój styl i jedyne co można przebudować to tak naprawdę chyba, nie wiem, kolorystycznie idealnie. No ale cóż, patrzę po tych budynkach i naprawdę dostrzegam tutaj masę szczegółów, które bardzo, ale to bardzo mi się przydadzą w budowaniu kolejnych budynków, w przede wszystkim nabieraniu wprawy w budowaniu, mieszaniu tych budynków. Szczególnie mówię tutaj o budynkach, które są nie z desek, nie z drewna, a tak jak ten tutaj z kamienia, jakiejś tam masy skalnej. Także naprawdę w cholerę dużo można się tutaj nauczyć i nawet korci mnie, żeby sobie pójść dalej, porozkoszować się trochę tą grą. Ach! I co? No i zatopić się w otchłani westernu, który ja również zajebiście bardzo uwielbiam. To jest coś niesamowitego. Zobaczcie w ogóle, jakie tu są epickie widoki. To się w bani nie myśli, tylko że trochę ta gra jest ograniczona. Nie ma tutaj tak jakby... Jest straszna liniowość. To z jednej strony mnie trochę przygnębia, ale mam nadzieję, że znajdę jakiś sposób, by tak jakby nie musieć przejść do przodu, żeby... Patrzcie, muzyka się włączyła. A, bo pewnie chodziło o to, że się cofałem. Kowal nawet jest, beka. A to co? Zestrzelę to. Nic to nie dało. A tam z drugiej strony jest identyko. A to pewnie jakaś rzeźba z drewna. No cóż, co my tu mamy? Przedzieram się przez jakąś wioskę westernową i nie wiem, kto do mnie strzela. W ogóle najśmieszniejsze jest to, że w tej grze <laughs> strasznie wrogowie mieszają się z otoczeniem, co oczywiście jest swego rodzaju utrudnieniem. By the way, mam coś lepszego. Mam coś, co zrywa z nóg, ale to jest krótkodystansowa broń. <laughs> Jaki pro strzelec.
No cóż, ja bym mógł tak sobie stać i celować w nieskończoność, ale to nie o to tutaj chodzi. A co my tu mamy? Drabina, wow! Patrzcie, drabinę znalazłem. Śmiesznie. W ogóle zauważyłem, <laughs> że w wielu śmiesznych miejscach te drabiny są stawiane. To mnie najbardziej rozbawiło. Uhu. Nioch, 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 nioch. Hehe. Kurde, w głowę z daleka jest ciężko trafić. Chciałbym tutaj trochę ich posprzątać, tylko mam nadzieję, że ten, którego zabiję na końcu, nie będzie tym ostatnim, żeby mi się tu przygoda nie skończyła, bo chciałbym się przyjrzeć bliżej tej całej okolicy. No, tam się czai. Bye. Uuu, zobaczcie, jakie zajebiste są tutaj te wszystkie takie, wiecie, bajery, które... Bom! To jest naprawdę jakby się Lucky Luke'a oglądało. To jest coś niesamowitego. Ja się strasznie jaram tą grą. Jeszcze do tej pory w tym roku, w zeszłym roku nie widziałem tak epickiej gry jak ta. Ale to oczywiście musiało trafić w sam środek moich guścików. Nie, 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 nie. Punkta dostałem. Szkolę się jako łowca i biorę wszystko, co popadnie, ale widzę, że nie wszystko mogę tutaj brać od razu. Jak głębokie kieszenie. Nie mogę tego wziąć. Czyli muszę sobie podszkolić. Zaraz, ja mam w ogóle ten punkt? Nie mam tego punktu, więc co mi... A, już wiem, dobra. Never mind. Odblokowałem chyba taką jakby umiejętność, która pozwala na szybsze reagowanie, czyli nowe dźwięki, na przykład załadowania się bullet time'a, więc to mnie lekko wprowadziło w błąd, bo myślałem, że jest to next level. W ogóle <laughs> ta gra ma śmieszne spadki FPS-ów. To mnie naprawdę dziwi, bo w pewnych momentach strasznie spadają FPS-y na chwilę. O, widzicie, o tym mówię, o tym mówię i to jest przez chwilę. O, już mam z powrotem 60 FPS-ów. I tak dziwnie spada. Nie wiem, może to są punkty, na które się patrzy. Grafika nie wyrabia i po prostu dzieje się tak, jak się dzieje. Ale zobaczcie, miasto jest zajebiste. I co przykuło moją uwagę, to to, że powtarzalność budynków jest tu niesamowicie duża. Każdy jest tak jakby zbliżony do poprzedniego. Mam tu na myśli przede wszystkim szerokość i wysokość tych budynków, ale i również materiały, z jakich są budowane. No wiadomo, nie było ich tu wiele, ale na pewno mieli dużo farby, bo te deski wszystkie są kolorowe. No ale cóż, jestem w ogóle, wlazłem gdzieś. Ło, tam jest ten, no, wiecie, ten, no, most kolejowy. Zajebisty motyw. I wielki, wykurwisty kanion. Ja pierdzielę. Jak ja mam się nie jarać tą grą?
Jak ja mam się tym nie jarać? Uhu, nie wiem, jak długo sobie pogram, ale na początku chciałbym... Ja bym tam mógł doskoczyć, ja bym, o ile się nie zabiję, no to spróbuję. Uhu! Ło! Nie użyłem. Prawie E nacisnąłem, ale nie użyłem. No cóż. Rozglądam się i rozglądam. Bardzo fajne tutaj można motywy znaleźć poukrywane. Czy bardzo fajne? No są jakieś tam easter eggi. Fajnie w ogóle, że można przyjrzeć się tutaj od zaplecza też mówię. Tutaj o szopkach z tyłu, jakichś tam, wiecie, daszkach, nie daszkach, drzwiach, przejściach. No o wszystkim, kompletnie o wszystkim. Bum. No i co? No i widzę tu cholerną różnorodność. W ogóle to miejsce to jest chyba... Tutaj był robiony jeden z obrazów promujących grę. Cholernie się, cholernie gra tą myszką. Cholernie, cholernie. Bum, bum, bum. Ty zatańczysz, jak ci zagram. Ścierwo. Ścierwo z westernu. Te dźwięki zajebiste. Q. Bum, bum, bum. Całą amunicję wymarnowałem na jednego typa. Dobra beka. Zobaczcie, zobaczcie tutaj, co się dzieje. To jest jakieś przejście. Tu jakiś powóz stoi. A tu mamy co? Mamy kolejnego kowala, który może podkuć nam konia. Takie śmieszne wejście. W życiu bym się nie spodziewał, że coś takiego tu będzie. No i zobaczcie, piece, nie piece, te wszystkie bajery. Naprawdę zajebista sprawa. Teraz wiem, jak to już naprawdę wtedy wyglądało, ponieważ ludzie z Techlandu naprawdę znają się na tej robocie i mimo, że są Polakami, to jednak odwalili kawał najlepszej na świecie roboty. O, a tu skrzynia jakaś jest. Jaka zajebista skrzynia. Nie da się jej otworzyć. Rozstrzelać też jej się nie da. No i jednak wolałbym przełączyć sobie napada i chyba następnym razem to zrobię, bo będę tutaj często wpadał, żeby się przyjrzeć pewnym rzeczom, żeby może z wami wpadnę, żeby coś, wiecie, wykombinować, przemyśleć, nauczyć się czegoś, przyjrzeć się konkretnemu budynkowi, a nawet też przebudować dany budynek. Powiem wam szczerze, z chęcią przebudowałbym całe to miasto i dla mnie to nie jest żaden problem, bo bardzo, ale to bardzo lubię robić takie rzeczy. Naprawdę.
Finally, I found what I was looking for.
A co znalazłem?
The stables on the edge of town.
Stables, stables. Nie zdążyłem doczytać. Stables. O, a ja sobie pójdę tam, a jak? I co my tu mamy?
I guess Billy saved your ass, taking out Bob Ollinger the way he did.
Przeniosło mnie.
Billy didn't kill Bob.
Well, sure he did. He dispatched him right after he shot Deputy Bell.
No, sir. Because Bob came right up behind me, angry as hell that Billy had lit out. "Hello, Bob," I said. "I think you better let me go." And he says, "I don't think so, boy. Not with my shotgun." So we stood there in the middle of the street, eyeball to eyeball.
No i to kolejne motywy. Tak przy okazji.
He intended to kill me, and I knew I had no choice but to defend myself.
Wiem już o tym, nie chcę tych samouczków. W bęben mu strzelę. Takiego mu hedziocha pierdyknę w bęben. No, come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on. No, sięgaj, sięgaj po spluwę. Okej. O, fuck me! Zabił mnie jaka beka. Strasznie trudno to się robi, szczególnie na wizji. Odrobina skupienia. W ogóle jest taki motyw, że trzeba patrzeć się na niego, żeby nie uciekł, wiecie, z celownika. Żeby nie uciekł z celownika. I trzeba patrzeć, kiedy za broń łapie i kiedy ta broń się wysunie. I kiedy usłyszysz bicie serca, możesz wyciągnąć broń. BUM!
I killed him in a fair fight. Everybody saw I had no damn choice. Well, Lincoln got a mite depopulated that day.
60% celności spieprzyłem to na sam koniec.
Pat Garrett gunned down Billy 3 months later, so his escape was
No, także moi mili parafianie, wy pewnie już widzieliście to, co tutaj jest grane.
So where'd you go after Lincoln?
Mexico. Until I realized nobody was looking for me.
Mnie
I ended up taking a job at the Rurales.
nie interesuje mnie teraz fabuła, dlatego że ja chciałbym przyjrzeć się temu całemu Dzikiemu Zachodowi. Raczej pod kątem, wiecie, podręcznikowym kątem. No i naprawdę jestem strasznie tym zajarany, co się tutaj dzieje. Najgorzej idzie z landscapingiem, ponieważ budowanie lokacji, mam tutaj na myśli skały, nie skały, one są naprawdę cholernie charakterystyczne dla Dzikiego Zachodu i ciężko, ale to bardzo ciężko jest mi przynajmniej wybudować na przykład o taką ścieżkę.
So was the bastard you were after now riding with the cowboys?
Roscoe Bob Bryant was his name.
Oh.
But no, this time it was a different bastard I was after. The aforementioned Mr. Ringo. And yes, he was working for old man Clanton.
Dobra, ale ja tu nie przyszedłem słuchać cholera jego gadania. Dźwięk, głośność mowy, narracji. O właśnie, to jest narracja, okej. Wyciszona do zera, praktycznie wyłączona. No i chyba napisy też zniknęły. Mówię tutaj o budowaniu takich lokacji jak właśnie te skały, nie skały, ścieżki i tak dalej. Ja jestem w stanie zrobić wszystko. Człowiek jest w stanie nauczyć się wszystkiego. Problem w tym, że rzeczy, które łatwiej przychodzą, szybciej się buduje. Więc trudno by było tutaj w jakiśkolwiek sposób jakby pogodzić moją może nie tyle niewiedzę, co moje słabe umiejętności
Stagecoach, which wasn't surprising.
w tworzeniu takich, wiecie, no, ukształtowań terenu i tak dalej.
Red scarves, so I knew they were.
No i nie wiem. Skupienie, bijać. Ach, ach. Nawet kaktusy odpadają, beka niezła. Haha. Za kaktusa nawet dostałem pointy. Śmiesznie. Wow, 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 wow. Skąd, skąd, skąd jeszcze?
The attackers were dead.
Nie, chyba już wszyscy.
I checked the stagecoach to see if
No cóż, fajnie się gra, jeszcze fajniej się ogląda. Tylko ta myszka taka strasznie pokręcona jest. Ciężko tak wszystko płynnie objąć. A tu pułapkę jakąś zrobili. Ale jak żeby nie było miło, gdyby się nie zaczerpnęło kilku fajnych pomysłów właśnie z Call of Juarez Gunslinger. Także, no cóż, widzimy się, wyobraźcie sobie, już niedługo w speedbuildzie z westerna, bądź też w filmiku, który będzie po części podzielony. Będę i speedbuildował, i będę gadał. Może też nawet wtrącę tam do filmu urywek z tejże gry. Zobaczymy, jak to będzie. Tak czy inaczej, na pewno powrócę tutaj jeszcze nie raz. A czy z wami, czy bez was? Zobaczymy. Czas pokaże. Siema, narapa.